Hej, jeżeli nie widziałeś poprzedniej części, no to koniecznie zacznij od niej, w końcu zawsze powinno zaczynać się od początku. Dokument, dokument, udokumentować. Jest duża szansa, że będę chciał to udokumentować, aczkolwiek nie wiem, na pewno nie byłby to taki typowy vlog, gdzieś tam chodzenie, z, nagrywanie wszystkiego z rąsi, głównie nagrywanie swojej twarzy i tak dalej. Szczerze mówiąc, ja już miałem kilka podejść do takiego vlogowania, vlogowania, który w sumie często kiedyś gardziłem i stwierdziłem, że to absolutnie nie jest rzecz, w której ja się odnajduję. Ja bardzo lubię takie nagrywanie statyczne, a nie chodzenie gdzieś po mieście i nagrywanie swojego ryja. Ale podsumowując odpowiedź na twoje pytanie, tak, bardzo chciałbym podróżować i tak prawdopodobnie będę chciał to także nagrywać. Jaką polecasz siekierę do golenia? Prawdopodobnie jak największą.
Jak myślisz, jaki wpływ na wierzenia Chińczyków ma zorza polarna w osiemnastym wieku?
Yy, prawdopodobnie niedźwiedź, niedźwiedź polarny to jest, to jest odpowiedź na twoje pytanie. Co sądzisz o sytuacji, jaka obecnie panuje w Europie? Nie sprecyzowałeś swojego pytania, aczkolwiek też mogę się domyślić, że chodzi tutaj o całą tą aferę i sprawę związaną z imigrantami i tak dalej, czy z muzułmanami, muzułmaninami, muzułman... nie wiem, jak to się mówi. Czemu teraz akurat? Całą sprawę z wyznawcami islamu. Cóż, to jest bardzo złożony problem i ja nie chcę na swoim kanale za bardzo mówić o polityce. Po prostu, no, jeżeli chodzi o samych imigrantów czy wyznawców islamu, nie popieram.
Co sądzisz o kolejnej dramie z ciekawostkami?
Gdzie widzisz siebie za pięć lat? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Chciałbym robić coś fajnego po prostu. Bardzo możliwe, że wciąż to, co teraz robię, tylko może w trochę innym wydaniu. Uważam, że planowanie na tak długą metę nie ma jakiegoś tam większego sensu, dlatego że może się pojawić na tej drodze tak bardzo dużo sytuacji, tak multum sytuacji, których nie jesteśmy w stanie sobie w żaden sposób wyobrazić ani przewidzieć, że to nie ma sensu, po prostu. Czy sądzisz, że technikum jest dobrym wyborem? Tak, uważam, że to jest dobry wybór i nawet w wielu przypadkach jest to lepszy wybór niż liceum. Głównie pod tym względem, że masz dużo większe zaplecze możliwości. Nie tylko, jeżeli powiedzmy nie będziesz miał ochotę pójść na studia albo nie wiem, nie dostaniesz się, twoja sytuacja życiowa ułoży się tak, że nie będziesz mógł pójść na te studia, to zawsze masz jeszcze tytuł technika, a to już coś, to na pewno więcej niż sama matura. Co skłoniło cię do chodzenia na siłownię? Zainteresowanie do kulturystyki czy chęć stworzenia wizerunku Fangottena, niszczyciela światów? Zdecydowanie Fangottena, niszczyciela światów.
W sumie przecież odpowiadałem na to pytanie w filmie, w którym opowiadałem o mojej przygodzie z siłownią. Ale tak, no chciałem powiedzmy, to, to brzmi właśnie bardzo banalnie, ale stworzyć tą lepszą wersję siebie. E, miałem w głowie wizerunek, z którym kłóciło się to, że będę jakimś herlakiem. Poza tym dużo lepiej się czuję, mm, mam większą pewność siebie, no siłownia dała mi naprawdę dużo. To nie jest tylko pasja czy chęć wyglądania spoko. To jest coś, co w pewnym sensie, jeżeli robisz to świadomie, to wpływa na twoją filozofię życiową. Bardzo mądre zdanie, prawda? Jak nazywa się twój tata? Co to w ogóle za pytanie? No, no jasne, że tata, no przecież tak zawsze do niego mówiłem. Jesteś dumny z tego, co udało ci się dotychczas osiągnąć? Nie wiem, czy to, co teraz robię, jest jakimś tam ogromnym osiągnięciem, ale tak, są momenty, że jestem z tego niesamowicie dumny i jestem wdzięczny, że, że coś tam, coś takiego robię, coś tam działam i to już zacząłem, powiedzmy, dosyć wcześnie. Aczkolwiek ja jestem dosyć pesymistycznym i smutnym człowiekiem, przynajmniej od czasu do czasu i generalnie ja się mało cieszę. Ja, nawet jeżeli coś mi się przydarzy bardzo dobrego, to zazwyczaj mam tak, że od razu gdzieś w, w koło głowy krąży mi myśl, że to nie będzie trwało wiecznie, potem będę tylko się zawodził i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest taki dysonans. Tak, z jednej strony ogólnie patrząc tak, jestem z tego dumny, chociaż nie jest to jeszcze tam jakieś powiedzmy ogromne osiągnięcie, no ale jestem dumny, a z drugiej strony ciągle pojawia się ten niepokój, że to wszystko gdzieś tam zniknie, stracę, stracę głos, czy nie wiem, będę sparaliżowany i nie będę mógł już robić tego, co przynosi mi tyle radości.
Jak oceniasz sytuację panującą na tym naszym polskim YouTubie?
Jak wyglądała u ciebie nauka? Czy przykładałeś wagę do ocen średnich, co spowodowało, że zechciałeś pójść na humana w L O? Na drugą część tego pytania zapomniałem odpowiedzieć, sorki. Ty, Adaś, jesteś zdolny, tylko leniwy, tobie się nie chce. Ty jakbyś się przyłożył, to byś zrobił, to byłoby tak. Wszystko by było twoje. Ile razy słyszeliście takie rzeczy? Ja bardzo często. Moje podejście wydawało zawsze mi się bardzo racjonalne, bardzo zdroworozsądkowe i trochę luzackie. To nie wiem, czy to się łączy, ale, ale tak, tak, tak mi się wydawało. Dlaczego? Ano dlatego, że skupiałem się tylko na tych rzeczach, na których chciałem się skupiać. To znaczy założyłem sobie od początku, że jest powiedzmy jakaś tam konieczna pula przedmiotów, czy, czy tam jakieś tam rzeczy, w których muszę być dobry, ale inne dzięki temu mogę sobie odpuścić. I właściwie tak to powinno działać, wydaje mi się. Człowiek jest tak skonstruowany, że nie jest w stanie być świetny we wszystkim. Bardziej w sumie zawsze miałem smykałkę do tych przedmiotów humanistycznych. Jeżeli chodzi o dalszą część pytania, uczyłem się bardzo mało w domu. Myślę, że miałem jakby dosyć takie dobre predyspozycje, żeby szybko przyswajać informacje, więc nie poświęcałem temu zbyt dużo czasu, a oceny i tak były zawsze Od trójek do piątek. Chociaż zdarzały się też gorsze oczywiście, ale dosyć rzadko. No i oczywiście fajnie było mieć tą wysoką średnią, którą można było się pochwalić, ale jakby to moje pierwotne założenie już niwelowało, bo jeżeli chcia- chciałeś mieć dobrą średnią, no to przecież musiałeś mieć świetne oceny ze wszystkiego. A ja powiedzmy miałem świetne oceny z tych przedmiotów, z których pasowało mi mieć świetne oceny, ale no generalnie ta średnia nigdy nie była jakaś tam specjalnie niska. Czy jak zacząłeś ćwiczyć, kimś się inspirowałeś? No tak, oczywiście, niemalże każdy, kto w ogóle zaczął ćwiczyć i zaczął swoją przygodę z siłownią, czy w ogóle jakimkolwiek sportem, po prostu ktoś kiedyś mu zaimponował. No i odkąd w internecie popularny jest Instagram, Facebook, czy w ogóle sam internet, no to wiadomo, do, do sieci trafia bardzo dużo zdjęć gości, czy w ogóle ludzi, którzy dobrze wyglądają. I to jest taka naturalna kolej rzeczy. Widzisz kogoś, kto świetnie wygląda, myślisz sobie, wow, chciałbym tak wyglądać. I oczywiście kluczem do sukcesu jest po prostu podjęcie jakichkolwiek działań, kroków, które przybliżą cię do tego sukcesu, a nie, a nie skończysz swoje rozważanie tylko tym, że kurde, chciałbym tak wyglądać i to jest koniec. Pamiętam, że jedną z takich postaci, która zarówno imponowała mi sylwetką, jak i swoją, mm, swoim podejściem do życia, był Greg Plitt, który teraz już nie żyje. Chociaż i tak nadmierne przywiązywanie się do osób, które działają w branży fitness i w ogóle sportów jest bardzo, bardzo toksyczne, dlatego że to jest jedna z najbardziej zakłamanych branż w ogóle, jakie możecie sobie wyobrazić. Z jakim youtuberem chciałbyś nawiązać współpracę? Pojawiły się tam już jakieś wstępne plany, żeby coś tam nagrać z Gargamelem. Nie wiem, czy powinienem o tym mówić, ale myślę, że wyszłoby z tego coś fajnego, aczkolwiek ogólnie nie jestem w stanie sobie teraz wyobrazić, jak miałbym współpracować z jakimś innym twórcą. Myślę, że to by było do obgadania, ale poza tym to ja jakoś byłem zawsze sceptycznie nastawiony do, do takich rzeczy. To znaczy sceptycznie. Jeżeli ktoś ma jakiś fajny pomysł, jeżeli ktoś uważa, że fajnie możemy się zgrać, yy, uzupełnić, stworzyć razem coś fajnego, to jasne, ale bardzo nie lubię takich rzeczy, że tych crossów powiedzmy na siłę, które nic nie wnoszą, oprócz jakiejś tam znanej twarzyczki, która przyciąga do siebie po prostu setki nowych łapeczek, subskrypcji i tak dalej, więc to jest w głównej mierze, wydaje mi się, cel takich crossów. A ja chciałbym, jeżeli już, to współpracę nawiązać w taki sposób, który mógłby obu stronom coś przynieść i to nie tylko korzyści jakieś tam materialne, czy te łapki, suby i tak dalej, tylko stworzyć po prostu jakieś, jakąś fajną rzecz. Masz jakiegoś najlepszego przyjaciela? Tak, yy, tak się czyta chyba trzy znaki zapytania, prawda? Czy, czy nie? A czy w ogóle masz przyjaciół? No tak, wiem, że wyglądam na osobę dosyć aspołeczną, ale tak się składa, że mam przyjaciela i to nawet nie jednego. To tyle. Co się stanie, jak posmaruję chleb masłem z dwóch stron i rzucę na ziemię? Czy wytworzy się czarna dziura, która nas pochłonie, czy też może teleportuje się do innego wymiaru?
Yy, no tak, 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 tak. Masz rację. Jakie książki czytasz? Kiedyś bardzo lubiłem fantastykę i takie też książki czytałem, natomiast obecnie dużo lepiej do mnie trafia taka tematyka bardziej realistyczna i uwielbiam czytać biografie. Ostatnio skończyłem czytać Bliznę, czyli biografię Anthony'ego Kiedisa, czyli wokalisty Red Hot Chili Peppers, o czym zresztą wspominałem. Hej, czy nie kusi cię, żeby spróbować sił w dubbingu? Szczerze mówiąc, niesamowicie mnie kusi i bardzo chciałbym to robić, także czekam na wszelkie zgłoszenia, wezmę udział we wszystkim. Oczywiście nie za darmo. Jaka była reakcja twoich rodziców po obejrzeniu poradników Samca Alfa? A może udało ci się ukryć tę stronę twojej kariery? No, nie udało mi się ukryć, powiedzieli, że dużo przeklinam i tylko tyle. Byłeś kiedyś w krajach nordyckich, czy zainteresowanie przyszło tylko od strony muzycznej? Nie, nie byłem w żadnym z krajów nordyckich, nie byłem w Skandynawii, ale kto wie, być może kiedyś w przyszłości odwiedzę. To by się łączyło z tym, że, że po prostu chcę podróżować. Jak ty to robisz, że tak poważnie wyglądasz? Ja mam prawie dwadzieścia pięć lat, a wyglądam jak osiemnastolatek. Zarost, albo ten głos twój swoją drogą, to jakbyś był lektorem w filmach porno, to więcej samogwałcicieli tępa, tą pał, ten, tępało, tąpałoby do twojego głosu iks de. Jest jeszcze jedna cecha, która sprawia, że mam wrażenie, jakbyś był znacznie młodszy. To znaczy, ja tak pisałem w wieku dziewięciu lat. Czy tak wygląda poważny człowiek?
Jak sądzisz, jaka jest zależność między kursem franka szwajcarskiego a populacją pingwinów w południowej Afryce?
To znaczy, wydaje mi się, że mogę się mylić, ale yy, prawdopodobnie zależność jest zasadnicza. A na dzisiaj to wszystko. To znaczy, to są wszystkie pytania, które sobie zapisałem i na które zdołałem odpowiedzieć. Oczywiście, niestety, nie dałem rady odpowiedzieć na wszystkie. Pewnie inne ciekawe mogły mi umknąć. Pewnie część z was dalej je zadaje na Facebooku, no ale cóż. W pewnym momencie klamka zapadła, wybrałem te, które wybrałem i to koniec. Tak więc dzięki wam wszystkim za uwagę. Przepraszam tych, którzy zadali pytanie i na które nie odpowiedziałem, bo albo było zbyt głupie i wydawało mi się, że ten ktoś jest kurwa skończonym kretynem, albo po prostu stwierdziłem, że nie jest odpowiednie, albo pominąłem je. To jest życie. Tak więc bardzo byłoby mi miło, gdybyście po prostu ocenili ten film wedle swojego sumienia, zasubskrybowali kanał, jeżeli chcecie śledzić to, co tworzę i to, co wrzucam na mój kanał, i skomentujcie go. Napiszcie jakieś bardzo ładne komentarze w stylu... Ty... Nie wiem. Wymyślicie, ufam wam. Na razie. No i to też zobacz.